Proszę o uwagę. Otwieram obrady 21. sesji Rady Gminy Radzyń Podlaski. Witam bardzo serdecznie zastępcę komendanta komisarza Norberta Romanka. Witam również wójta Gminy Radzyń Podlaski pana Wiesława Mazurka. Witam sołtysów, Radę Gminy, lokalne media, pracowników gminy. Witam jeszcze również radnych Rady Powiatu, przepraszam za przeoczenie. Witam pana Mieczysława Feldnera oraz pana Jerzego Bednarczyka. Także mamy 15 radnych, mamy więc kworum do podejmowania prawomocnych decyzji. Odczytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy otwarcie. Punkt drugi sprawy organizacyjne, stwierdzenie kworum, przyjęcie porządku obrad, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt trzeci wystąpienia zaproszonych gości. Punkt czwarty sprawozdanie wójta gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty sprawozdanie przewodniczącego Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty wnioski, zapytania i interpelacje. Punkt siódmy informacja o stanie bezpieczeństwa na terenie gminy Radzyń Podlaski. Punkt ósmy podjęcie uchwał w sprawach a. Zmiany statutu gminy Radzyń Podlaski, b. Przekazania skargi wojewody lubelskiego do WSA w Lublinie, c. Planu dofinansowania na 2016 rok form doskonalenia zawodowego nauczycieli, d. Zarządzenia wyborów sołtysa wsi Marynin i pozostałych organów sołectwa oraz określenia terminów ich przeprowadzenia. Punkt dziewiąty. Odpowiedzi na wnioski, zapytania i interpelacje. Punkt 10. Sprawy bieżące. Punkt 11. Zamknięcie obrad. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że porządek został przyjęty jednogłośnie. Kolejny podpunkt punktu drugiego to przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi do protokołów z poprzedniej sesji? Nie widzę. Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że protokół został podjęty jednogłośnie.
Punkt trzeci. Wystąpienia zaproszonych gości. Pan komisarz będzie redagował w punkcie siódmym, dlatego też nie ma innych gości, więc przechodzimy do punktu czwartego. Sprawozdanie wójta gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Tak, jednak. To poprosimy pana komendanta o kilka słów.
Komendant prosił ze względu na obowiązki służbowe, bo jest dzisiaj sam, żeby zmienić to, jeśli Państwo mogą, prosiły.
Dobrze, tak w takim razie pan komendant w tym punkcie przedstawi nam informację o stanie bezpieczeństwa na terenie gminy Radzyń Podlaski.
Witam Państwa jeszcze raz serdecznie. Tutaj w swoim imieniu, aczkolwiek w imieniu komendanta, którego niestety nie ma, ja go zastępuję. Wobec czego chciałem tutaj pokrótce omówić stan bezpieczeństwa, jaki jest na terenie gminy Radzyń Podlaski. Powiem tak, że omówię to tak pokrótce, nie wnikając zbytnio w szczegóły, ponieważ tutaj cała ta analiza została przedłożona tutaj pani przewodniczącej, tudzież wójtowi, także jest dostępna do przeczytania, do zapoznania się. Jeżeli będą jakieś później pytania, postaram się na nie w miarę swoich możliwości oczywiście odpowiedzieć. I tak pokrótce powiem, że najpierw przedstawię, jak wygląda stan etatowy Komendy Powiatowej Policji w Radzyniu Podlaskim. Jest to 105 etatów, w tym w służbie kryminalnej jest 29, w służbie prewencyjnej 72 etaty, z czego jest wyodrębniony pion ruchu drogowego, gdzie znajduje się 12 etatów. I tak, jeśli chodzi o porównanie roku 2015 do roku 2014, to stwierdzono 722 przestępstwa, podczas gdy w roku 2014 było ich 947, natomiast w 2013 1085. Także tutaj widzimy, że nastąpił w ostatnim tutaj latach znaczny spadek przestępczości na terenie całego powiatu radzyńskiego. W 2015 roku ustalonych zostało 541 sprawców przestępstw, gdzie w roku 2014 było ich 693, którzy łącznie popełnili 628 przestępstw. W ubiegłym roku uzyskaliśmy wskaźnik wykrywalności, który wynosi 86,7% i był on wyższy niż rok wcześniej, czyli porównując do roku 2014 o 3,5%. I jednocześnie znacznie wyższy niż średnia wojewódzka, która wyniosła 71,6%. Tutaj chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chodzi o wykrywalność, To powiat radzyński znajduje się, że tak powiem, w pierwszej trójce, znajdował się w pierwszej trójce, jeśli chodzi o rok 2015. Za rok 2016 zobaczymy po zamknięciu roku, ale znajdował się w pierwszej trójce województwa lubelskiego, jeśli chodzi o powiaty wykrywalności. Także tutaj ze swojej strony można się my jako policja tutaj chwalić i szczycić generalnie. Na terenie gminy Radzyń Podlaski łącznie wszczęto w roku 2015 93 postępowania. I tak, jeśli chodzi o przestępstwa takich 7 kategorii, gdzie to są takie przestępstwa najbardziej uciążliwe społecznie, czyli tu ich wymienię: kradzieże z włamaniem, kradzieże, bójka, pobicia, uszkodzenie ciała, zniszczenia mienia, rozboje, wymuszenia rozbójnicze, to w ubiegłym roku stwierdzono takich zdarzeń, tego typu przestępstw 427. Natomiast w 2014 roku było ich znacznie więcej, ponieważ jest ich 565, także tutaj widzimy ponad setka mniej zdarzeń w ubiegłym roku była w porównaniu do analogicznego roku 2014. Ustalono łącznie tego typu sprawców, tego typu przestępstw sprawców 302, natomiast w 2014 roku 364. I tutaj w 2015 roku z tych 7 kategorii uzyskaliśmy wykrywalność, która wynosiła 81,7% i on był większy do roku 14 o 7,5%. I tutaj, tak jak wcześniej mówiliśmy, jeśli chodzi o wykrywalność ogólną, byliśmy mniej więcej gdzieś na trzecim miejscu, tak tutaj, jeśli chodzi o te konkretne przestępstwa, byliśmy na pierwszym miejscu w województwie lubelskim, jeśli chodzi o wykrywalność tego typu przestępstw. Jedyną taką naszą, że tak powiem, piętą achillesową są przestępstwa gospodarcze, których niestety nastąpił wzrost. Wzrost o kilkadziesiąt tego typu przestępstw w porównaniu do analogicznego roku 14. Tu generalnie my jako policja nie mamy jakiegoś większego wpływu na to, ponieważ są to głównie przestępstwa tak zwane internetowe, gdzie po prostu ludzie poprzez zakupywanie jakichś przedmiotów, rzeczy na Allegro tudzież innych portalach, zostają oszukani, wobec czego tracą jakieś tam kwotę pieniążków. Także tutaj mówię, w ostatnim czasie to zostało, że tak powiem, działalność sprawców została zwiększona i to nie tylko w Radzyniu, ale także w całym tutaj województwie.
Ponadto bym chciał powiedzieć, że od sprawców przestępstw w roku 15 zabezpieczyliśmy, czyli pozbawiliśmy ich, że tak powiem, mienia, a konkretnie pieniążków, które głównie pochodziły z przestępstwa i była to kwota 155 953 zł. Natomiast w 2014 roku było to kwota 104 760, czyli tutaj widzimy również, że nastąpił progres, wzrost zabezpieczenia tego mienia. Również nastąpił wzrost, jeśli chodzi o mienie odzyskane, czyli to mienie, które sprawcy potencjalnego Kowalskiego pozbawiają, kradną, zabierają mu. I tak, jeśli chodzi o rok 15, to odzyskaliśmy mienie o łącznej wartości 438 145 zł, natomiast w roku 14 było to 232 091 zł. Ponadto, tak jak Państwo wiecie, tu nasza komenda zabezpiecza wiele meczy, imprez masowych, niemasowych, religijnych, kulturalnych. Teraz się zbliża okres Światowych Dni Młodzieży. Tutaj też będziemy cały lipiec praktycznie w 100% pracować i zabezpieczać i dbać o to bezpieczeństwo na terenie naszego powiatu, tudzież gminy. Ja bym miał tyle, jeśli chodzi o stan bezpieczeństwa. Jeśli Państwo macie jakieś do mnie pytania, bardzo proszę, tak jak powiedziałem wcześniej, postaram się udzielić rzeczowej odpowiedzi w tej kwestii. Także na chwilę obecną dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania do Pana Komisarza? Widzę. Panie Komisarzu, ja bym chciała zadać jedno pytanie, gdyż ostatnio na zebraniu miejskim w miejscowości Biała podniosła się dyskusja dotycząca poruszania się powiedzmy rowerzystów chodnikiem. Wiem doskonale, to znaczy jak to wygląda ze strony powiedzmy ludzkiej. Chciałabym, żeby Pan przedstawił to, jak to wygląda ze strony kodeksu o ruchu drogowym, gdyż rzeczywiście tam ludzie mają problem i czują się bardziej bezpieczni na chodniku, z tym, że no niekoniecznie mogą się po tym chodniku poruszać i wiem, że dostają mandaty za to, więc czy mógłby się Pan odnieść w tym temacie?
Drodzy Państwo, ja tu powiem tak, nie jestem aż takim wielkim ekspertem, jeśli chodzi o ruch drogowy, ale generalnie jest tak, że no, przepisy są przepisami i prawa tego trzeba przestrzegać. Jeżeli jest to Taka sytuacja, że osoba, która po prostu będzie zmuszona zjechać z drogi tej asfaltowej na ten chodnik i dlatego, że załóżmy jest, no, stwarza to zagrożenie bezpieczeństwa dla jej lub też innych osób, no to zrobi to, tak? I tutaj podejrzewam, jeśli chodzi o policjanta, to nie będzie jakiś wprowadzał generalnie restrykcji. Natomiast każda sytuacja jest inna. Tutaj można również, no jeżeli jest taka sytuacja, no to ten prowadzić rower, tak jak po tym chodniku, tudzież, no nie wiem, no przemieszczać się inaczej, aczkolwiek przepis mówi wyraźnie, że po chodniku no nie powinno się przemieszczać rowerem. Także do tego są drogi rowerowe ewentualnie, no, także tak to wygląda. Drodzy Państwo, jeszcze tutaj korzystając z okazji, że zostałem wywołany, chciałem Państwa zaprosić, Państwa tutaj radnych, sołtysów na debatę, która tutaj w uzgodnieniu z Panem wójtem została zaplanowana na dzień 10 czerwca na godzinę 16, gdzie tutaj będzie omawiana właśnie problematyka bezpieczeństwa w ruchu drogowym i będą to przedstawione nasze tutaj statystyki odnośnie zagrożeń, wypadków, co było spowodowane, czym spowodowane były te wypadki. Będzie przedstawiony krótki film ukazujący między innymi też i tu z naszego terenu no, wypadki drogowe ze skutkiem śmiertelnym, dosyć takie drastyczne. Będzie to okazane i wtedy będzie można generalnie szerzej omówić pewne problemy dotyczące bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Także jeszcze raz Państwa zapraszam na tą debatę, która się, jak powiedziałem wcześniej, odbędzie 10 czerwca.
Dziękuję bardzo. Cieszy nas przede wszystkim ta informacja, że rzeczywiście bezpieczeństwo na terenie gminy się poprawiło, prawda? Że te statystyki są imponujące pod kątem bezpieczeństwa. Nie wiem, czym to jest związane. Mam nadzieję, że jest to związane prewencją i waszą pracą oraz większą rozwagą wobec mieszkańców. Także w tym miejscu pragnę podziękować panu na ręce pana składam podziękowania za to, że rzeczywiście to bezpieczeństwo na terenie naszej gminy jest lepsze i cieszymy się, że jest z nami współpraca i mam nadzieję, że będzie tak dalej. Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze może z Państwa chciałby zabrać w tym punkcie głos? Pan wójt, poproszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja chciałbym tylko i wyłącznie podziękować na ręce Pana kandydata.
Podziękowania prawdziwe, to takie urządzenie tak zadziałało za dotychczasową współpracę. I tak jak przed chwilą pan komendant zaprosił na debatę, myślę, szanowni państwo, że będziemy mieli okazję i posłuchać, ale też i skonsultować, zapytać. Dobrze by było, gdybyście państwo zechcieli przygotować sobie pytania, nawet zapisać, bo często jest tak, że na bieżąco gdzieś tam jakaś myśl czy wątpliwość jest, jakiś niepokój. Wiadomo jest, że nie zawsze jest to na zawołanie. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek takie sprawy, proszę bardzo, przygotujcie, spotkamy się 10 czerwca. Będą to eksperci, oprócz panów komendantów na pewno będzie naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego, jeśli będzie chodziło to o takie bezpieczeństwo i będą mogli Państwo o wiele rzeczy zapytać. Dziękujemy bardzo panu komendantowi za dzisiejszą wizytę, za dobre wiadomości, moim zdaniem, prawda, bo jesteśmy w miarę bezpieczni. Na co dzień widzimy patrole na terenie naszej gminy bardzo często i też taką współpracę, że jeśli cokolwiek jest potrzebne, to rzeczywiście zawsze Państwo jesteście i dziękujemy za to.
Kolejny punkt naszego porządku obrad to sprawozdanie wójta gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Poproszę pana wójta o przedstawienie sprawozdania.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, złożyliśmy dwa wnioski na modernizację dróg gminnych z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych dotyczące ułożenia nawierzchni bitumicznej na odcinkach dróg w Stasinowie i Ustrzeszy. Wykonane zostały kolejne odcinki oświetlenia przy drogach gminnych. W Białce, Kolonia Sidorówka i za PKS. Następnie wykonywane będzie oświetlenie przy drodze w Berlinie Radzyńskim. Zakończone zostały prace przy budowie ogrodzenia boiska w Ustrzeszy. Kontynuowano prace budowlane przy budynku OSP Brzostkowiec oraz ogrodzeniu przy szkole w Białce. W Brzostówcu przed budynkiem OSP została ułożona kostka brukowa, wymienione ogrodzenie na nowe, powiększyła się działka poprzez zasypanie części stawu. Dokumentacja techniczna przejścia przez obwodnicę włączenia do kanalizacji miejskiej kolektora sanitarnego z miejscowości Radowiec została uzgodniona przez zarządców dróg Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Lublinie oraz Zarządzie Dróg Powiatowych. Projektanci złożyli kompletny projekt do Urzędu Gminy. Teraz roboty podlegają zgłoszeniu do Urzędu Wojewódzkiego, Starostwa Powiatowego. Jeżeli nie będzie sprzeciwu ze strony tych organów, można rozpocząć pracę. Szanowni Państwo, w ubiegłym tygodniu odbył się trzeci młodzieżowy czempionat koni ras zimnokrwistych. Tą uroczystość organizowaliśmy wspólnie z Szanowni Państwo, Związkiem Hodowców Koni, jak również z burmistrzem miasta Radzyń Podlaski, panem Jerzym Rębkiem. Uroczystość odbyła się w minioną niedzielę w Maryninie. Piękny pokaz, wielu mieszkańców uczestniczyło, a jest mi bardzo miło powiedzieć o tym, że w naszej gminie jest wiele właśnie koni, które były docenione na tym czempionacie, zostały wyróżnione i nagrodzone. Szanowni Państwo, mówiliśmy przed chwilą o pracach remontowych przy OSP Brzostowiec. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich Państwa w najbliższą niedzielę o godzinie 14:45 zbiórka, o 15:00 msza święta, uroczystości Gminnego Dnia Strażaka połączone z jubileuszem 50-lecia powstania OSP Brzostowiec i nadaniem sztandaru dla OSP Brzostowiec. Dziękuję bardzo.
Kolejny punkt porządku obrad to sprawozdanie przewodniczącego Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Do Rady Gminy wpłynęło pismo od mieszkańców wsi Biała Gminy Radzyń Podlaski działających za pośrednictwem radnej Gminy Radzyń Podlaski pani Joanny Golanko. Wniosek o utworzenie nowego sołectwa Adamki. Mieszkańcy wsi Biała na podstawie artykułu 5 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym wnioskują o utworzenie nowego sołectwa Adamki. Wnioskujemy, aby nowe sołectwo Adamki powstało na obszarze wyodrębnionym z istniejącego sołectwa Biała, począwszy od numeru domu 165, a kończąc na numerze domu 207. Uzasadnienie. Mając na uwadze obszar sołectwa Biała, a zwłaszcza jego przestrzenną rozłożystość, istnieje zauważalna i odczuwalna trudność w obszarze komunikacji oraz integracji społecznej. Tym samym, w naszym przekonaniu, powstanie nowego sołectwa bez wątpienia usprawni wyżej wymienione kwestie, które zaowocują większym udziałem i zaangażowaniem wspólnoty samorządowej, w tym wypadku rozumianej jako mieszkańców gminy zamieszkujących pomiędzy numerami domów wyżej wymienionych. Niniejszym zwracamy się z prośbą o pozytywne zaopiniowanie przedstawionego wniosku. W załączniku przekazujemy złożone przez nas podpisy w niniejszej sprawie. Jako osobę do kontaktu w tej sprawie wskazuję naszego reprezentanta, to jest panią Annę Golanko. W załączniku lista podpisów do wniosku. Szanowni Państwo, w okresie międzysesyjnym, tak jak już tu Pan Wójt wspomniał, 15 maja 2016 roku odbył się trzeci młodzieżowy czempionat koni ras zimnokrwistych w Maryninie. Miałam przyjemność być obecna na tym spotkaniu. Cieszy nas bardzo, że rzeczywiście na terenie gminy jest wiele miłośników, hodowców koni, które osiągają jakieś duże sukcesy, efekty. Po prostu jest to naprawdę bardzo ciężka praca. Dziękuję wszystkim za obecność w święcie Konstytucji 3 maja. Obchody rozpoczęły się mszą świętą w kościele Świętej Trójcy. Później nastąpił przemarsz na plac Ignacego Potockiego pod pomnik Konstytucji 3 maja, gdzie złożone zostały okolicznościowe wiązanki. Szanowni Państwo, chciałabym również podziękować wszystkim tym osobom, które wywiesiły na budynkach gminnych flagi w dniu 2 maja i w dniu 3 maja. To swoje sprawozdanie bym zakończyła. Kolejny punkt naszego porządku obrad to wnioski, zapytania i interpelacje. Słucham Państwa. Proszę, Pan Żdanowski, radny miejscowości Paszki.
Ja mam pytanie do pana wójta tylko. Chciałem się zapytać o koszenie poboczy na terenie gminy Radzyń. Mamy ciągniki, mamy kosiarkę, a nie widać nic spod tego. Może by jakoś wysłać jakiegoś jednego chociaż człowieka na kilka dni, żeby pokosił. Ja rozumiem, że jest nawał pracy, ale to też poniekąd sprawia pewne zagrożenie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chce jeszcze zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę.